Cześć, dzisiaj trochę inny odcinek. Ani przepis, ani poradnik, ani test. Um, vlog. Osoby, które mnie oglądają, wiedzą, że ja vlogów raczej mało nagrywam, a w zasadzie udało mi się nagrać, znaczy udało. Nagrałem do tej pory tylko jeden vlog, bo jakoś e, cały czas wyznaję zasadę, że chyba ludzie nie oglądają bardzo dużo vlogów, a może się mylę, nie wiem, ale dzisiaj naszła mnie taka myśl, człowiek okąpany, po całym dniu, praca zdalna, więc cały dzień w domu, wieczory długie, za oknem ciemno, ciepło, świeczki. E, siadłem sobie nad książką, e, dziwo, to nie książka o diecie ketogenicznej, e, tylko rzeczowo o modzie męskiej, bo to też temat, który mnie e, interesuje. I naszło mnie tyle myśli podczas czytania, że stwierdziłem, że a nagram tego vloga. A co? Posłuchacie? To posłuchacie. Obejrzycie, to obejrzycie. Nie obejrzycie, to nie obejrzycie. Ale chciałbym coś powiedzieć od siebie, bo ten kanał chwilę, kanał chwilę już trwa, trochę już dla Was nagrywam. No i mm, pojawiają się jakieś pytania, czasami pojawiają się jakieś sugestie e, albo oburzenie. E, Dlaczego nagrałem na przykład e, odcinek o zakupach w lumpeksie, a nie nagrywam o posiłku jakimś ketogenicznym. A to dlatego, że mm, kanał ten mój od początku, e, znaczy ja nie zamierzałem, że on będzie dotyczył tylko diety ketogenicznej. Historia z założeniem kanału na YouTubie była taka, że ja chciałem założyć kanał taki trochę rozrywkowy, gdzie będzie trochę wesoło, gdzie będzie można zobaczyć trochę zabawnych rzeczy, a jakoś tak siłą rzeczy wyszło mega poważnie, bo wszyscy tak poważnie traktują dietę i, i w ogóle broń Boże cokolwiek e, nie tak z dietą ketogeniczną zrobić, albo po prostu, no nie wiem, zasugerować coś innego niż dieta na kanale, który nazywa się z przedrostkiem keto, no to już jest io, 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 io i jedzie policja na YouTube'a. Tak trochę jest. Um, kanał miał być trochę o podróżach, o hotelach, które odwiedziłem, ale sytuacja w tym roku jest taka, że no niestety wszyscy sami widzicie, jak to wygląda.
I no ciężko jest podróżować, więc siłą rzeczy e, ten pomysł z kanałem trochę się przekształcił. Jakby odpuściłem w ogóle pomysł kanału na YouTubie, ale w momencie, kiedy bardzo dużo osób z mojego otoczenia zaczęło mnie pytać o to, co zrobiłem, że tak schudłem, e, co powinny jeść, żebym dawał im rady. Naprawdę, takich osób było bardzo dużo i stwierdziłem, że okej, no to ja zacznę nagrywać odcinki jakieś, będę to wrzucał na YouTube'a i wszyscy, którzy mnie pytają o to, jak ja sobie radziłem, jak mi się udało, będą miały podane wszystko na tacy i to tak jakoś płynnie samo wszystko poszło. Mm. I dopóki ja będę na diecie ketogenicznej, ten, ten, ten kanał też będzie dotyczył diety ketogenicznej. E, ostatnio pojawiło się pytanie od kogoś w komentarzach, to o czym w końcu jest ten twój kanał? E, no i ja odpisałem, że no mój kanał jest o tym, co dotyczy mnie, bo tak naprawdę ja mm, nigdy nie myślałem, że ja będę prowadził kanał stricte związany z jakąś dietą, z poradami żywieniowymi i tak dalej. Fajnie, że te moje przepisy Wam się podobają i do Was trafiają i z nich korzystacie. To jest naprawdę fajne i budujące. Ale ja nie ograniczam się w swoim życiu tylko do diety i tak jak bliski jest mi temat właśnie na przykład y, dobrego ubierania, czy y, zrobienia fajnie zakupów i tak dalej, i tak dalej. Czyli to, co mnie interesuje, to będzie trafiać na ten kanał i ja nie będę, ja nie chcę tworzyć czegoś tylko i wyłącznie pod kątem tego, że bardzo dużo ludzi się tym interesuje, bo tak jak też odpowiedziałem osobie, która zapytała o tematykę kanału, na moim kanale w zakładce playlisty tematyka jest podzielona odcinków. Jest playlista lifestyle'owa, jest playlista ketogeniczna, jest playlista związana z jakimiś tam podróżami. Także ja jestem zdania, że jak ktoś chce jakąś tematykę oglądać, to będzie ją oglądał, bez względu na wszystko, czy ten kanał będzie z przedrostkiem keto, czy będzie dotyczył tylko stricte podróży i tak dalej. Ja chcę dzielić się swoimi yy, jakimiś zajawkami i pasjami, yy, bo zawsze było takie założenie, a to, że w głównej mierze stało się to, stała się tym dieta ketogeniczna, to wyszło tak zupełnie płynnie, yy, naturalnie, yy, ale pamiętajcie, ja też wyznaję cały czas tą zasadę, że dieta ma być dla nas, a nie my dla diety, więc jakby nie ma co wariować yy, i, i, i ścigać się, robić wszystko pod kątem tylko diety, bo życie mamy jedno. Warto to życie przejść zdrowo, odżywiać się zdrowo, dbać o to, jak wyglądamy, bo to też jest mega ważne, zarówno pod kątem fizycznym, w sensie tuszy i tak dalej, ale też ubrania, co ja też bardzo często podkreślam, bo dla mnie to też jest bardzo ważny temat gdzieś tam w moim życiu. Także takie mnie dzisiaj myśli naszły.
Po całym dniu, takim jakimś długim, ja jeszcze jak jestem właśnie w keto, to mam tak, że budzę się rano, dużo przed budzikiem i ten dzień jest taki mega długi i ja po prostu mam wrażenie, że dzień trwa trzydzieści godzin, co poniekąd jest dobre, no ale dzisiaj jakiś taki melancholijny nastrój mnie naszedł, właśnie człowiek się zrelaksował, okąpał, gorąca kąpiel, wiecie, piana, wyszedłem z tej wanny, myślę, poczytam sobie książeczkę, dowiem się czegoś ciekawego. A to nagle tyle myśli. No i jakby jedną z tych myśli przewodnich było to właśnie, że pamiętajcie, że to dieta ma być dla nas, a nie my dla diety i trzeba wszystko dopasowywać pod siebie. Nie można dać się zwariować. I ja to podkreślę, że na moim kanale nie będzie tylko tematów związanych z dietą ketogeniczną i ja jestem bardzo wdzięczny za wszystkich, którzy dołączyli do tego kanału dzięki diecie ketogenicznej, ale no jakby podkreślę to, że tutaj nie będą treści związane tylko z tym. Mimo wszystko mam nadzieję, że ten kanał będzie się rozwijał. Owszem, tak jak wspomniałem, będzie ten temat, dopóki będę na diecie ketogenicznej, ale nie będzie to ograniczone tylko i wyłącznie do jednego tematu. Ja mam duże poczucie humoru, lubię sobie robić bekę z wielu ludzi, z wielu rzeczy, ale z ludzi też. No to nie słyszeliście tego. <laughs> Lubię mieć bekę, lubię się śmiać i, i też chcę, żeby na tym moim kanale też takie treści były, które gdzieś tam mogą trochę rozśmieszyć. Więc tak, tak, tak. Dla mnie prowadzenie kanału na YouTubie też jest czymś nowym. Ja nie mam doświadczenia w tym temacie. Nagrywanie czegoś też jest dla mnie nowością i ja się też z tym wszystkim oswajam. Ja bardzo dziękuję za konstruktywną krytykę, kiedy ktoś mi pisze, że za dużo jest y, a, e, o, y <laughs> i tego typu rzeczy, ale to jestem ja. To jestem ja. Ja nie jestem prezenterem telewizyjnym, ja nie jestem osobą, która jest mówcą i uczyła się mówić i, i uczyła się tego, jak mówić poprawnie. Ja to robię naturalnie i chcę, żeby też tak naturalnie było. Ja dziękuję za każdą konstruktywną krytykę i za wszelkie słowa, które dajecie, żeby polepszyć jakość tego, co oglądacie i co wam przekazuję. Ale pamiętajcie, że ja jestem też totalnym amatorem i to też jest dla mnie coś zupełnie nowego. A ja zawsze będę wyznawał zasadę, że w miejscu, w którym coś tworzę, kiedy ja jestem tym tak zwanym twórcą internetowym, bo tak się mogę nazwać, To będę decydował o tym, jakie treści tu będą. Ja nie będę robił niczego pod publikę stricte, żeby robić coś pod takim kątem, że będę dodawał treści, które się sprzedają, bo to będzie napędzało ludzi. To nie o to chodzi. Ja chcę, żeby, tak jak podkreślałem w wielu filmach, była taka więź między mną a widzami. Jak zauważyliście, ja bardzo chętnie odpowiadam na wszystkie komentarze. Ta interakcja jest, to działa i to najbardziej lubię. Ja zawsze staram się znaleźć czas, żeby na te komentarze, pytania odpowiedzieć. Przepraszam. <laughs> No tak, tak. Na keto też człowiek je i też się później odbija. <laughs> No dobra, wracając. No ja też właśnie najbardziej mi zależy na tym, żeby była ta interakcja, ta relacja, że w tych komentarzach możemy sobie podyskutować. Oczywiście trafiają się te pozytywne komentarze, za co bardzo dziękuję, jak i te negatywne, które też coś na pewno wnoszą. Nie wiem do kogo bardziej, jeżeli są stricte hejtem, czy bardziej osobie, która pisze ten komentarz, coś wnoszą, czy mi, ale no, każdy komentarz i każda opinia się liczy. Także tak, tego, no. Oczywiście tego nie zaprzeczę i na pewno y, jakieś głupkowate treści mogą się pojawić, czyli na przykład tak jak to jakiś czas temu, chwilę temu, w któryś weekend był odcinek dotyczący y, fasolek różnych smaków. Tak, takie treści też mogą się pojawiać, bo ja lubię, kiedy jest wesoło i jeżeli mnie to bawi i bawi kogoś, kto jest ze mną w tym odcinku i chociaż kilka osób napisze komentarz, że je to bawiło, tak jak było w przypadku też tego filmu, to mnie będzie cieszyć i będę zadowolony, że do kogoś, o, coś tam zatrzasłem, że ten odcinek do kogoś trafił. Także tak, to chciałem przekazać. To chciałem przekazać yy, w ten ciemny, czarny, jesienny, sentymentalny wieczór. Nawet mam takie skarpetki ciepłe, jesienne, zimowo-jesienne. No. No właśnie. Nie myślałem, że będę pokazywał kiedyś na YouTube skarpetki. <laughs> Ale właśnie o to chodzi. I nie myślałem nigdy, że nagram odcinek, który e, vloga w ogóle, w którym będę tłumaczył odnośnie treści tego, co dodaję i dlaczego e, jakby poczułem chęć wytłumaczenia się, bo gdzieś tam te treści troszeczkę się różnicują na moim kanale. Mm, ale macie odpowiedź. Tak.
Moje życie przede wszystkim nie kręci się tylko wokół diety, ale też wokół innych tematów. I wszystkie osoby, które mnie znają z mojego otoczenia, wiedzą, do jakich tematów ja przywiązuję zawsze wagę. I to są właśnie te tematy, które poruszam na kanale. I to nie jest tylko dieta, tylko też to, co pojawia się praktycznie non-stop. Ma być trochę rozrywkowo, ma być wesoło i tak na pewno będzie. Ja bardzo Wam dziękuję za dotychczasowe e, suby, wasze, mm, jak to się mówi, aktywności, aktywności właśnie, czyli te kciuki w górę, te komentarze, że gdzieś tam coś piszecie. Piszcie więcej. Naprawdę, tak jak mówiłem wcześniej i podkreślałem, dla mnie e, fajne jest mieć tą interakcję z Wami i to, jak e, gdzieś tam coś piszecie, pytacie i ja mogę Wam odpowiadać. Okej, to koniec tego vloga. Pogadałem. Tak mnie naszło. No. Więc jakkolwiek podzielacie moje zdanie i zrozumieliście to, co Wam powiedziałem i przekazałem, to dajcie łapkę w górę albo napiszcie w komentarzu, <laughs> że się zgadzacie i że podzielacie to moje zdanie. No i dzięki, że jesteście do tej pory. Mam nadzieję, że będziecie, zostaniecie i będziemy się dzielić. Ja będę się z Wami dzielił tym, co wokół mnie, tym, co jem, tym, co wiem i wieloma innymi treściami. No. Także trzymajcie się. Kamil, pozdrawiam i widzimy się w następnym odcinku.